Witajcie. W jednym z poprzednich filmów mówiłem Wam, że chcę zamontować samodzielnie tutaj panele fotowoltaiczne na dachu. Chcę zamontować tutaj 7 paneli. Raz, dwa, trzy, tutaj 4 i raz, dwa, trzy tam dalej. I mówiłem, że zrobię to samodzielnie. Jednak po zmontowaniu rusztowania, po wejściu tutaj na górę, no niestety muszę stwierdzić, że nie podejmę się tego sam. Nigdy sam paneli nie montowałem na dachu, a wysokość jest dość znaczna. Sami zobaczcie. Z dołu się wydaje to nisko, natomiast wchodząc na górę, jeszcze tak jak dzisiaj, wieje wiatr, no to nie jest nic przyjemnego. Także zamówiłem firmę, która przyjedzie i zamontuje te panele. Natomiast na moim kanale pokażę Wam film z tego montażu. Pokażę Wam też dokumentację, o którą prosiliście, jakie dokumenty trzeba wypełnić, żeby zgłosić rozbudowę fotowoltaiki. W międzyczasie, jako że mam tutaj to rusztowanie rozstawione, pojawił się pomysł, żeby umyć panele. Znalazłem w internecie taką lancę teleskopową do myjki Parkside i jeżeli mam tutaj teraz dostęp do tego dachu tutaj, do tych dachówek, chciałbym umyć ten dach, póki nie mam jeszcze zamontowanych paneli. Jak widać, przez lata nazbierało się tutaj taki mech na dachówkach. Myślę, że to jest naturalne na każdym dachu. Chyba że jest dachówka angobowana, to pewnie nie. Natomiast przy dachówce betonowej, tak jak ja tutaj mam, no to niestety takie coś się pojawia. No i postanowiłem, że taki film nagram. Lanca zamówiona. Czekam i myślę, że jeszcze przed montażem uda mi się to nagrać. Także zapraszam, bo niebawem myślę taki film się pojawi. No zobaczymy, kiedy uda mi się to jeszcze zmontować. No bo też czasu mało na to wszystko. No ale myślę, że będzie to ciekawe rozwiązanie. Także zapraszam na kolejne filmy. Pokażę Wam wtedy montaż, tak jak powiedziałem, tych paneli, dokumentację całą. No i będą kolejne filmy też z mycia tego dachu. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. A tu zobaczcie jeszcze moją wiatę fotowoltaiczną, której budowę możecie zobaczyć na moim kanale. Tak ona wygląda od góry. 18 paneli, 6 kW. Wiata szczelna, nie przecieka, pod spodem parking dla samochodów.
Także jakbyście chcieli zobaczyć, jak zbudować taką wiatę od podstaw, to na moim kanale też znajdziecie filmy z budowy. Jeszcze tak to wygląda od dołu. Wydaje się, że to nie jest wcale wysoko, no ale tak jak widzieliście przed chwilą materiał z góry rusztowania, no jednak jest to dość spora wysokość. Zawsze z dołu to wygląda lepiej niż z góry. Natomiast pogoda nie dopisuje, wieje, często pada. Z racji tego, że nie mam doświadczenia, no i trochę nie ukrywam, że się boję samemu montować te panele na tej wysokości, dlatego podjąłem decyzję, że zrobi to firma.